Kądziu, jak tam? Kądziu. Kądziu, wszystko w porządku? Kurwa garnek.
Ej, a.
Co to znaczy bateria? Trzymam, puszczam! Jest, zaszło, zaszło, poszło.
Poszło. Dobra, co, czy masz czerwone kable?
Nie, są trzy żółte. Powiedziałem trzy żółte kable. <laughs> I repeat. Three yellow wires, I repeat.
Jeżeli nie ma czy...
Three yellow wires over.
Przetnij drugi kabel przetnij.
Potem jest taki... Nie wiem, jak matka z Darkwooda, Dark Forest. <laughs> Z The Forest. Taka matka, jakby te trzy takie nogi ma i tą głowę i ona tak jakby dotyka ścianę.
No, widzę. Dobra, widzę. Dobra, widzę.
Trzecie to takie H, jak na przykład w hotelu gołębiewskim jest takie H z takim E.
No, widzę, no. No, dobra.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, czy umiem czytać, nie jestem pewien.
Obsmarkałem się. Nie wiem, jakieś mocy się pojawiły. Free play, Bobs? Bobs.
Bobs and Vagana.
What are them bobs? Manage mods.
No, jasne. Dobra.
Odwrócone C, potem taki wichajster. <laughs>
<laughs> Aha, aha.
Dobra, klawle.
Kable?
Klawle.
Dobra, to przetnij czwarty kabel.
Dobra, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, biała. O Jezu, zły!
Jak to?
Przepraszam, no przeskoczyła mi myszka, ale dobra, mamy jeszcze czas.
Boom.
Zielony teraz?
Żółty i zielony klika teraz, w sensie klika clock.
Żółty i zielony.
No w sensie najpierw jest takie pip, najpierw jest żółte, potem zielony, ale dopiero jak wcisnąłem zielone, to zaczęło zielonić.
<laughs> To te...
Żółte, zielone, pierdolnęło. Retry. Ten początek. <laughs> I światła.
Panie Konradzie.
Poczekaj, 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 jeszcze. O, akurat światło się zapaliło.
<laughs>
<laughs> Świetnie! Idealnie, kurwa. Dobra, znowu klawisze, cztery klawisze. Ej, czuję się jak przy rozmowie do przyjaciela. Jak masz 30 sekund, żeby ojcowi, wiesz, wytłumaczyć albo znajomemu. Takie, nie, takie, A, T, T, W.
A ten. <laughs> No.
Za głośno mi muzyka dzieje. <laughs>
No. <laughs> Muzyka dzieje.
I potem jest O z takim sutem na dole.
Dobra, to dajesz najpierw O, później A, później N, a później <laughs>
Dobra. No. DOA. <laughs>
matka.
Dobra, jest dobrze. Jest dobrze, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, etap trzeci. Jaką masz cyfrę na górze?
Jakaś dziwna muzyka zaczęła mi lecieć, jakaś inna.
No.
4. Ej, to chyba z jakichś żulionerów.
<laughs> Naciśnij przycisk z cyfrą 4.
<laughs> Kurwa. Dobra, nie wiem, pocę się.
Co masz na górze? Cyfra.
Ej, to chyba <laughs> To jest chyba z familiady.
Cyfra na górze!
<laughs> Trójka na górze.
<laughs> Przycisk.
Ostatnia, jedynka. 30 sekund.
Przycisk z tą samą cyfrą co w etapie pierwszym. Ta sama cyfra co w etapie etap pierwszy.
Ta sama cyfra co w etapie pierwszym. Boże, nie pamiętam. <laughs> Czekaj. Ja wciskałem trójkę na... Trójka. <laughs> Teraz 13 posterunka leci muzyka. Ale dobrze wciskałem, przecież czemu jebło?
O Boże. Lebul. <laughs> Gong.
<laughs> Labul pierdolnik cymbał.
Kable. O, nice. Nice.
Czuję, jakbym był na wizji. O kurwa, ja jestem na wizji. Bomba, bomba, bomba tyka!
Prawy dolny, prawy dolny.
Prawy dolny, okej.
Okej, słowo?
No okej, ale nie jest okej, bo znowu błąd.
Ale nie klikaj, stary, tylko mi przeczytaj.
<laughs> Kliknąłem!
Nie.
Druga kolumna druga. Your, you are, your. Ale z myślnikiem, w sensie z kreską.
U, myślnik E, R, E.
Your, skrót, your, your. <laughs>
Dobra,
Your. No szybko, 30 sekund.
szukam! Dobra, przeczytaj mi w drugiej kolumnie drugie. Dobra, i czytam. Uch, what, left, nothing, ready, blank, middle, no, okay, first, wait, yes, press.
Ale ja nie rozumiem, czemu mi to czytasz, coś mam wybrać?
Klikaj, kurwa, stary, pierwszy, jak usłyszysz! Uch!
Wybuchła! Jest dobrze, zaświeciło się. Bobru, ty z kimś gadasz?
Nie, wiesz co, ja czytam tą instrukcję i ja kompletnie nie rozumiem.
Podeślij mi.
<laughs> Wiesz co? Nie ma czerwonego kabla, tak?
Nie, dwa baterie.
To przetnij ostatni kabel, ostatni kabel. <laughs> Dwa baterie.
Dwa baterie. <laughs> Jestem białym kwadratem.
What? Góra?
No.
Prawo?
Czemu?
O, idź prawo!
Dobra, no.
Góra?
Tak?
Prawo? Góra, góra? Czemu? Ale żeś kurwa dojebał. <laughs>
Czemu? Jestem białym kwadratem, brzmi jak osiągnięcie nirwany, totalnie. Ale skończyły się bomby.
No to skończyliśmy grę, dziękujemy, do widzenia.
No ale serio, nie da się dalej, po prostu jest 2-4 pick up the pace i koniec.
Koniec. A nie masz jakby kolejnego rozdziału? Trzeci rozdział?
A jest next, sorry.
Czy co? Co?
Słucham?
A, zobacz, jakie masz pierwsze litery, jakie masz, musisz przeciskać te litery i zobaczyć, jakie masz litery.
B, X, R, W, U.
B, X, R, W, U, tak?
Takie są ustawione.
B, E, B, X, R, X?
Owo.
Masz X?
Mam X w drugiej pozycji.
A, dobra, a nie, ale chodzi o pierwszy, cały czas masz B.
B, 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 B.
No to B, czy drugie jest E? Jakby na drugi...
Nie, X, drugie to jest X.
Drugie jest X?
Ale mówisz, jak ruszać?
Masz pierwszy wskaźnik, pierwszą literkę.
Czy...
Jakie masz możliwości?
B. Góra, dół.
No tak, ale jakie masz możliwości liter?
Dobra, ostatnie kable, 3,5 minuty to dużo.
Ja nie rozumiem, ludzie, nie rozumiem tego schematu, przepraszam. C.
Przepraszam, ale jak to C? Co to znaczy C?
Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, czuję się jak na matematyce rozszerzonej.
Dobra, trzeci tnę. Trzeci poszło dobrze. Bobru, 30 sekund, kolejny, który dalej?
<laughs> Nie wiem, stary.
Drugi, przecinam drugi. Błąd. Nie wiem, mam jeszcze dwa błędy. 20 sekund, bobru. Biały? Powiedz, czy z gwiazdką jakiś.
Ale...
Dobra, czwarty jest dobrze. Ludzie, 12 sekund.
Chłopcia, ja całkowicie umiem przeczytać twoje słowa, ale ja ich nie rozumiem.
Kolejny, kurwa. <laughs>
Udało się?
Tak! Na pałę to wciąłem.
No i elegancko. Ja nie rozumiem tego schematu, jak to się pojawi, to jesteśmy w dupie, bo ja... Dobrze. Ej, karta zajebista.
O!
Co zrobiłeś?
Prawie piana mi wytrysnęła na twarz.
A?
Fedrigę 100 lat 100 lat niech
Dwójka.
Dwójka.
żyje, żyje nam.
Naciśnij przycisk w pierwszej pozycji. Pierwsza pozycja. I mów, jaka to pozycja.
100 lat 100 lat niech żyje, żyje nam.
Jeden, jeden, to jest jedynka, ostatnia.
Jeszcze raz, jeszcze raz niech
Dobra, cyfra?
4.
żyje, żyje nam.
Naciśnij przycisk tej samą cyfrą, co w etapie trzecim, czyli to będzie trójka.
Niech żyje nam 4 złote i 65
Trójka?
No tak.
groszy.
Nie, nic się nie stało, w sensie jeszcze mamy 10 sekund, muszę przeciąć albo czerwony, albo ten, biało-niebieski.
Albo które? Nie wiem, czyli oba, mamy jeszcze błędy chyba.
Pięknie, stary!
Tak weszło?
Tak, za pierwszym razem.
Tak pracują profesjonalni snajperzy, saperzy. No.
Dobra, tak, no, szóstka jest greczka, tak?
Tak, <laughs> Szóstka kleczka.
<laughs>
Teraz mam przycisk. Biały przycisk hold.
Dobra. To znaczy trzymaj.
Ja wiem.
Dobra, przyczynię. Trzymaj, trzymaj przycisk.
Dobra, i mam... Dobra, raz, dwa.
3 razy do góry.
No, dobra, no.
Lewo, góra.
No. No.
Lewo.
No.
Dół.
No.
Lewo.
No.
Dół.
No.
Lewo.
No.
I już powinno się skończyć.
Jak to? Ale stary, trójkąt mam w trzeciej kolumnie, drugi od dołu. Trzecia kolumna, drugi od dołu.
No to już przeszedłeś przez ten trójkąt.
No nie.
A, o, do dołu, o kurwa, to źle ci powiedziałem. <laughs> Wracaj. Góra.
<laughs> Nie, nie mogę górę.
Prawo.
Prawo, no.
Góra. Prawo.
No.
Góra. Prawo.
No.
Dół. Prawo.
No.
Dół. Lewo.
No.
Lewo.
No.
Dół.
No.
Lewo.
Dół.
Dół.
Dobra, mamy to.
Ale piękna akcja.
Aukcja.
Aukcja. <laughs> Piękna aukcja.
Ale jest.
Przedni czerwony, czwarty kabel.
Czwarty.
Czwarty, nie czerwony.
Czwarty czy czerwony? Dobra, działa, działa.
Czwarty. <laughs> E, E, O.
E, O. E, O.
E, O. D, O, A.
Ej, ale to były piękne czasy.
On tak. Hej, jestem Susuro.
<laughs>
To Toy Story 2, moja ulubiona gra. <laughs> Milion wyświetleń.
Masz stronkę, masz 15 pytań, masz tam do przyjaciela i inne te pierdoły.
A do przyjaciela to kto jest przyjacielem?
No nie wiem, ja mogę być twoim przyjacielem. <laughs> Ja mogę być takim twoim stałym przyjacielem, nie możemy raz.
<laughs>
Nie wiem, jak wolisz, jak to widzisz?
Stały partner, większe bezpieczeństwo.
<laughs> Ty chcesz jakiś pomoc teraz, czy coś?
<laughs> Po co?
Pomocy? <laughs> Po co?
Jakiej pomocy? Aaaa! W sumie druty są do tkania, a krosno do ktania.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie jest dronkowiec przypadkiem?
Kola jest z kupy. Gronkowiec walc.
<laughs> Yeah.
Wygrała pani 4000 złotych.
Jaka pani?
No, zwykle kobiety grają w to.
<laughs> Zwykle kobiety grają.
<laughs>
O, ja ostatnio miałem taki numer z dzwonkiem stary, że dzwonek do drzwi mi o 3:30 się spięcie poszło i zaczął tak nakurwiać, że musiałem przez godzinę rozbrajałem.
Zobaczcie jeszcze ten stream z Cards Against Communication, gdzie bawiłeś się kamerką, chciałbym go jeszcze raz obejrzeć. No nie wiem, czy jest.
Cards Against Community.
<laughs>
<laughs> Czego nie wieszano na bożonarodzeniowej choince? O Jezu, a mi się głupie żarty przypomniały.
Świetnie.
No nie wiem.
No chyba owoce i orzechy się wieszało, ale świeczki to spalą pochodnią.
Nie, ale no, wiesz co, to wydaje się być głupie, ale mi się wydaje, że świeczki się wiesza. Ja bym powiedział.
Ale palące się? Oratorium nie pamiętam, a to
A to nie jest coś religijnego, że coś tam jakieś święte wielbienie świeczki albo jakieś.
<laughs> Na kolanach. O Jezu, są jakieś pytania.
Dobra, uwaga. Pytanie za milion. Z kim w składzie Jerzy Opara zdobył srebrny medal <laughs> olimpijski?
Opara ze szpara.
W sensie.
<laughs>
Telefon?
Klefon.
Klefon. <laughs> Jest.
<laughs> To nie jestem ja, nie wiem, kto to jest.